Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejne nasze spotkanie z bohaterami, męczennikami misjonarzy Świętej Rodziny pokaże nam wspaniałą sylwetkę naszego brata Jana Ossowskiego. Na temat niektórych osób mamy trochę więcej informacji, ponieważ ktoś już prędzej się nim zainteresował, pozbierał te wiadomości w odpowiednim czasie. Im więcej lat upływa od ich tragicznej śmierci, tym bardziej zaciera się ich historia. W przypadku niektórych osób, członków naszego zgromadzenia, pamiętała o nich rodzina lub środowisko. I tak też stało się z bratem Janem Ossowskim. Pamiętało o nim sołectwo w Raciążu, wydając książkę o naszym męczenniku. I chciałbym dziś skorzystać z tej właśnie książki, którą wydali. Jako rodacy brata Jana nie pozwolimy o nim zapomnieć i mamy nadzieję, że znajdzie on swoje eksponowane miejsce w panteonie męczenników II wojny światowej. Nasz bohater, brat Jan Ossowski, przyszedł na świat 12 lipca 1907 roku w Nadolnej Karczmie w powiecie tucholskim, w miejscowości przynależnej do parafii pod wezwaniem Świętej Rodziny w Trójcy w Raciążu, w rolniczej rodzinie Tomasza Ossowskiego i jego żony Joanny z domu Firek. Rodzice posiadali dość duże gospodarstwo położone jednak na słabych, piaszczystych glebach. Jak zapisał w parafialnej księdze chrztów ówczesny proboszcz, ksiądz Walerian Siegmund, mały Jan został ochrzczony przez niego 21 lipca, a jego rodzicami chrzestnymi byli Paweł Waśkowski i Marianna Firek. Jan był najstarszym dzieckiem w rodzinie. Po nim urodzili się jeszcze brat Józef oraz siostra Marta, Agnieszka i Cecylia. Z wymienionej piątki Cecylia nie dożyła wieku dorosłego. Tragedią dla dzieci była wczesna śmierć matki, która opuściła ten ziemski padł w latach I wojny światowej. Niezadługo ojciec ożenił się powtórnie z Marianną Pastwą. Z drugiego małżeństwa urodziło się jeszcze troje potomstwa. Brat Jan Ossowski równolegle do nauki szkolnej kształtował się w młodym Janie również duch religijny. Uczęszczał na nabożeństwa do kościoła parafialnego, podobnie jak rówieśnicy przyjął sakrament pierwszej komunii świętej, następnie bierzmowania, chociaż nie znamy dokładnych dat ich otrzymania.
Moi drodzy, brat Jan wstąpił do Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny. Jak się to stało? Liczne powołania zakonne z terenu parafii zainspirowały Jana Ossowskiego do zastanowienia się nad swoją przyszłą drogą życiową. Szalę przeważyły misje święte, jakie rozpoczęły się 22 września 1932 roku w Raciążu. Z naukami misyjnymi przybyli tu duchowni ze Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny z Górki Klasztornej i był to ksiądz Antoni Kuczera i ksiądz Leopold Kiełczewski. Te nauki księdza Kuczery wzbudziły w Janie Ossowskim myśl wstąpienia właśnie do Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny. Była to połowa lat 30. XX wieku. Miał zatem wówczas około 28 lat, a więc zgromadzenie dla spóźnionych powołań było dla niego właśnie tym zgromadzeniem, które otworzyło mu tą nową przyszłość. Cóż jeszcze znajdziemy w tej właśnie historii brata Jana? Z dostępnych, lecz skąpych informacji wiadomo, że Jan Ossowski złożył pierwszą profesję zakonną w dniu 8 września 1936 roku w Górce Klasztornej. Wiemy, iż nowicjat trwał rok, zatem obłóczyny dokonywane w tradycyjnym terminie 7 września nastąpiły w roku poprzednim. Nowicjusz Jan Ossowski przybrał imię zakonne Jan, takie jakie nosił ksiądz Jan Berthier, a więc założyciel Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny. Wielkim zadaniem Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny, jak również tutaj w tej góreckiej posłudze, był posłaniec Świętej Rodziny. W 1925 roku polskie wydawnictwo Posłańca przeniesiono z Kazimierza Biskupiego do Górki Klasztornej i tym samym rozpoczęto pracę nad uruchomieniem drukarni. Pierwszą maszynę drukarską zakupiono od Wiktora Kulerskiego, wydawcy Gazety Grudziądzkiej. Maszyna posiadała napęd elektryczny, ale w razie konieczności istniała możliwość poruszania jej za pomocą ręcznej korby. Drugie urządzenie, linotypy, zakupiono na 2 lata przed wybuchem wojny. Poza tym drukarnia dysponowała jeszcze dwoma mniejszymi maszynami o napędzie ręcznym i pedałowym. I na tych urządzeniach drukowano nie tylko posłańca, ale i książki założyciela Zgromadzenia Misjonarzy Świętej Rodziny księdza Jana Berthier, przetłumaczone z francuskiego na język polski. I tak jak podaje owa broszura o bracie Janie Ossowskim, misjonarzu Świętej Rodziny, Królestwem brata Jana Ossowskiego była właśnie drukarnia górecka, gdzie pracował w charakterze introligatora. Możemy przypuszczać, iż przez jego ręce przechodziły poszczególne numery Posłańca z końca lat 30. XX stulecia. Zachowane do dnia dzisiejszego nieliczne archiwalne egzemplarze tego czasopisma są niemymi świadkami jego pracy. Moi drodzy, przede mną możemy zobaczyć właśnie owe archiwalne wydanie Posłańca Świętej Rodziny, maj 1938 roku, a więc najprawdopodobniej składane również przez brata Jana Ossowskiego. To taki niemy świadek jego pracy, ale przede wszystkim drogi do świętości. Brat Jan Ossowski zginął w Paterku w 1939 roku z 11 na 12 listopada.